Specjalistyczne Centrum Wspierające Edukację Włączającą to projekt realizowany od 2 lat w 6 placówkach oświatowych, czyli w przedszkolach, szkołach podstawowych i średnich z terenu powiatu sieradzkiego. W czwartek miała miejsce konferencja podsumowująca projekt.
Dzisiaj jest konferencja podsumowująca projekt pilotażowe wdrożenie Specjalistycznego Centrum Wspierającego Edukację Włączającą w Sieradzu. Dzisiaj jest dzień, kiedy podsumowujemy ten projekt i zrealizowane działania w ramach tego projektu. Projekt jest realizowany do końca czerwca i dzisiaj spotykamy się właśnie tutaj w tym celu, żeby każdy z nas miał możliwość się wypowiedzieć, podsumować tą naszą wspólną pracę, która trwała 2 lata.
Dyrektorzy szkół cenią sobie ten projekt. Ich zdaniem dał on wiele możliwości w rozwoju obszarów w relacjach z dziećmi, rodzicami i nauczycielami i nie wyobrażają sobie zakończenia inicjatywy. Jak podkreślają, były przypadki, że rodzice kontaktowali się bezpośrednio z centrum, omijając dyrektorów koordynatorów.
Między innymi mogliśmy doszkolić naszych nauczycieli w radzeniu sobie z tymi uczniami, w prowadzeniu zajęć z tymi uczniami. Bardzo dużo odbyliśmy superwizji. Również nasi uczniowie bezpośrednio w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym mieli zajęcia ze specjalistami. Również sporo spotkań z tymi specjalistami odbyli nasi rodzice.
Przede wszystkim były to różnego rodzaju zajęcia. Bardzo doceniamy zajęcia ze specjalistami, dlatego że na co dzień nie mamy takiego bezpośredniego z nimi kontaktu, natomiast tutaj dzięki świetnym relacjom w SCEW-ie i tym, że dzięki temu projektowi nawiązano bardzo dobre relacje, czyli między uczniami, między rodzicami, między nauczycielami, zrodziła się taka otwartość rozmowy, duża przestrzeń do tego, żeby wychodzić ku potrzebom.
O pracy z uczniami i realizacji projektu mówili nauczyciele, który ich zdaniem poszerzył horyzonty i podobnie jak dyrektorzy chcą kontynuować inicjatywę.
Myśmy przeprowadzali takich kilka dni, gdzie dzieciaczki były po prostu uwrażliwiane na tolerancję, na akceptację dzieci z szczególnymi potrzebami. Na pewno chętnie podchodziły do wszystkich tych zajęć i aktywności, bo no wiadomo, że było to w formie zabawy, rozmów i prac plastycznych, więc na pewno były jeszcze szczęśliwe. Ogromnym wsparciem dla nas była też wypożyczalnia z CWEF, gdzie mogliśmy korzystać z wielu pomocy dydaktycznych, środków dydaktycznych, to też wykorzystywaliśmy.
Mieliśmy możliwość jakby poszerzyć swoją wiedzę, którą później dzieliliśmy się wśród innych nauczycieli, pedagogów na radach pedagogicznych, czy na spotkaniach zespołów zintegrowanych, czy wychowawczych. Nasi uczniowie bardzo chętnie brali udział we wszystkich spotkaniach w ramach projektu, chętnie korzystali ze wszystkich wskazówek. Przychodząc później mówili, że bardzo, bardzo poszerzyli sobie wiedzę na temat, jak zachowywać się w stosunku do rówieśników, którzy mają jakieś różne zaburzenia rozwojowe, jak można z nimi nawiązać kontakt, jak ich wspomóc.